O, wyjechałem sobie. Zaraz, za momencik się pojawimy. Wyjechałem sobie przed, przez Buk ze Szczecina, przyjechałem tutaj na Mewegen, jak się jedzie, i tak sobie chodzę po tym lesie i szukam grzybów. Kilka grzybków mam w bagażniku już. Akurat nie nagrywałem, ale jak będzie chwila, to pokażę je, zademonstruję. A teraz akurat nie znalazłem jeszcze nic, ale chodzę i szukam w moich kaloszach takich sprytnych.
Trzeba bardzo dobrze się przypatrywać, bo takie większe raczej nie ma i wszystko taka drobnica jest. Ten akurat jest taki objedzony trochę przez ślimaka, udało mi się znaleźć, ale ogólnie podgrzybek to wiadomo, ale najważniejsza sprawa to jest taka, że trzeba, trzeba się dobrze wpatrywać. Tak stanąć i tak patrzeć. To na prawo, to na lewo. I może się coś znajdzie. Ja znalazłem na razie jednego, a mówię tam w tym. A tam w paczce tej z tyłu, w tym moim bagażniczku, tam już mam, można powiedzieć, na takie dobre smażenie albo jeden słoik. Jeden słoik, nawet dwa słoiki, zależy jakie, takie malutkie na ocet na przykład zrobić. O! Pozdrawiam. Zachęcam do rowerowego zbierania grzybów. Na rowerze można wszędzie dojechać na grzyby. Samochodem postawi się i nic z tego nie wyjdzie, a rowerem można wszędzie wleźć.